Hej, siemanko, z tej strony Smokeł i witam w pierwszym oficjalnym odcinku Burzy w Mózgu, a dzisiaj poruszę temat rozwodu rodziców. Jak wiecie, albo i nie, więc zapraszam was tutaj do filmu, w którym możecie się dowiedzieć, że ja jestem dzieckiem rozwodników, więc temat dotyczy również mnie personalnie. Jeżeli jesteś rodzicem po rozwodzie, albo planujesz się rozwieść, to proponuję obejrzeć ten film, bo może dowiesz się, czego masz nie robić. Rozwód rodziców, rozpad rodziny, temat dla niektórych bardzo trudny, a dla niektórych dość łatwy, jak posmarowanie chleba masłem czy coś tego typu. Z moich własnych obserwacji mogę wywnioskować, że rozwody można podzielić na kilka kategorii. Rodzice żyją w zgodzie, nie kłócą się i być może nawet jeżdżą razem na wakacje. I tak, znam taki przypadek i szczerze gratuluję rodzicom zachowania, no i zazdroszczę dzieciom, no bo myślę, mogę tak powiedzieć, to jest wymarzony rozwód rodziców z punktu widzenia dziecka rozwodników. Rodzice się kłócą, nie chcą siebie widzieć, rozmawiają tylko wtedy, kiedy muszą, czyli w sytuacjach, kiedy chodzi o ich dziecko. Tutaj temat mogę trochę bardziej rozwinąć, bo stety, niestety ja jestem w takiej sytuacji. Przeważnie jeżeli rodzice się kłócą, to właśnie o swoje dziecko. Powiem tak, przez to, że wy nie potraficie się dogadać, dziecko cierpi i wprowadza się w poczucie winy. Jeżeli dodatkowo jest tak, że dziecko jest małe, no i umówmy się, małe dzieci nie kumają za wiele. I słyszy, że rodzice się kłócą, to myśli, że to jest jego wina. A jeszcze lepiej jest wtedy, kiedy jeden rodzic mówi, że drugi rodzic ich specjalnie zostawił, no to już jest hit. Brawo rodzice! Gratuluję takiego zachowania i polecam już teraz zacząć zbierać pieniądze na dobrego psychologa dla dziecka. Po rozwodzie jeden z rodziców zostawia dziecko. I jest to na pewno mocno krzywdzące dla dzieciaka i odbija się to na jego psychice. Osobiście nie wiem, jakbym ja zareagowała, jakbym się dowiedziała, że któryś z rodziców po rozwodzie mnie zostawił, ale na pewno bym się przez bardzo długi czas zastanawiała, dlaczego ta osoba to zrobiła, czy ona mnie jeszcze kocha i czy to była moja wina, że mnie zostawiła. Każde dziecko odbiera rozwód rodziców inaczej. Ja miałam jakieś trzy cztery lata i na szczęście samego procesu rozwodu nie pamiętam i przez bardzo długi czas nie wiedziałam tak naprawdę, co się stało. Tak naprawdę dopiero jakieś cztery lata temu zaczęłam się dowiadywać, jak to wyglądało, o co poszło i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przez długi czas miałam wyrzuty sumienia i w pewien sposób siebie obwiniałam, ale to nie jest tematem tego filmu. Podejrzewam, że nie jestem jedyną osobą, ale zazdrościłam dzieciom tego, że mają rodziców razem w domu i kiedy do niego wracają, to mogą się przyjść, przytulić do nich jednocześnie. Trudno mi opisać, co czuje starsze dziecko nastolatek, kiedy dowiaduje się, że jego rodzice biorą rozwód. Na bank jest to dla nich bardzo trudne, ale wydaje mi się, że łatwiej jest im to wszystko zrozumieć, przez co łatwiej to wszystko znoszą. To tyle, jeżeli chodzi o ten film. Dziękuję wam bardzo za jego obejrzenie. Jeżeli chcecie, to możecie się podzielić swoją opinią na ten temat w komentarzach, chętnie poczytam, a tymczasem widzimy się w tym formacie już za tydzień o tej samej porze. Trzymajcie się, cześć!